Cześć wszystkim w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy i ja porozmawiam z wami, co to jest, jak poznać chłopaka, który mi się podoba. Konkretnie, jak poderwać chłopaka w szkole. Najpierw twoim zadaniem jest go poznać i sprawdzić, czy to siebie pasujecie. Dopiero później zacząć go podrywać, jeżeli nie, podrywać. W szkole masz sporo okazji, aby go poznać. Zacznij od zrobienia wywiadu środowiskowego. Środowiskowego. Dowiedz się o nim jak najwięcej. Na jakie chodzi dodatkowe zajęcia, czy znasz kogoś z jego najbliższych znajomych, gdzie przebywa na przerwy, czy ma jakieś dodatkowe funkcje w szkole, jaki jest plan i je, jaki jest jego plan zajęć. Im więcej o, się o nim dowiesz, tym więcej będziesz miała możliwości, aby go poznać. Drugi krok, drugi krok. Czas wykorzystywać do czego się o nim dowiedziała. Oto kilka, kilka możliwych scenariuszy. Pierwsze, pierwsze to dowiedziałaś się, że chodzi na S K S z siatkówki albo tańca towarzyskiego. To idealna okazja, by, by go tam poderwać. Zapisz się na te same zajęcia. Nie będziesz musiała robić niczego, niczego specjalnego, by go poznać, bo to stanie się automatycznie. Dodatkowo chcesz poznać wielu innych ludzi i odkryć nową pasję. Jeżeli ci się nie spodobają, możesz w każdej chwili z nich zrezygnować. Drugie, jego bliski kumpel to twój sąsiad. Wykorzystaj to, dowiedz się, jak lubi spędzać wolny czas, jakie ma zainteresowania, czy ma dziewczynę i jak wygląda jego życie. Może okaże się, że macie ze sobą dużo więcej wspólnego niż ci się wydawało. Może, może ostatnie trzecie, być może przerwa spędza na zapleczu biologicznym albo w sali komputerowej. To doskonałe miejsce, by z nim pogadać. W takim miejscu osób jest dużo mniej niż na korytarzu szkolnym. Większa intymność i mniejszy stres.
Dobra, krok trzeci to może bo, bo po prostu ważna wskazówka, nie nazywaj waszego spotkania randką, tylko spotkanie wspólnym wyjściem. Oto lista kroków, jak poderwać chłopaka w szkole. Przypominam listę kroków, gdy chcesz poderwać chłopaka ze szkoły. Dowiedz się czegoś więcej o chłopaku, którego chcesz poderwać. Wykorzystując to, co się dowiedziałaś, zagadaj do niego w szkole, weź od niego kontakt, numer lub Facebooka. Wymień, wymień z nim kilka wiadomości i umów się na spotkanie sam na sam. Jeżeli coś nie jest jasne, to możecie napisać w komentarzu odnośnie tego tematu. Jeśli czegoś nie rozumiecie, a chcecie więcej szczegółów o tym takich zaliczeń, tak, to proszę bardzo łapki w górę, żebyście na lepiej nas tutaj trochę uratowali nas. Subskrybuj mój kanał, nasz kanał oczywiście, nasz kanał. Czerwony przycisk subskrybuj i tam szary z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco w każdym filmem. Czy jest jasne? Do zobaczenia.